Dzień dobry, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek Transport Fever dwa i proszę Państwa, nasze zmagania na mapie Polski. E, chyba czas najwyższy, żeby coś zrobić tutaj z Częstochową, prawda, bo dworzec stoi, wszystko fajnie, pięknie, ale połączenia nie ma. I teraz tak jak popatrzyłem sobie tutaj, jakby to można było sprytnie zrobić, mm, no właśnie. Wydaje mi się, można byłoby puścić, załóżmy, dwie nitki. Jedna tutaj y, przez Opole. Mogłaby się tu wpinać. Czemu nie? Y, tylko trzeba byłoby semafory niestety przestawić, co... No właśnie, co mnie za bardzo... Chociaż nie. Te tylko do kasacji by poszły. A, no to dobrze, to, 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 to można byłoby. Natomiast kolejna nitka, jak my to tam dalej mamy, przez Leszno, Świebodzin do Świecka, myślę, że też byłoby ok. Więc nie wiem, co wy na to. Ale ja bym tak zrobił. Także ruszamy z koksem. To za chwilę stąd wyleci. Tylko zobaczmy, czy my jesteśmy w stanie tutaj ładnie jakoś przeprowadzić to, żeby... Aha, no dobra, le- lekka górka jest. Kosztem jednego budynku to poszło. No dobrze, to, to jeszcze jest akceptowalne dla nas, żebyśmy coś takiego tutaj mogli uskuteczniać i kierujemy się w stronę Leszna z tą nitką akurat, ale tu mamy, proszę Państwa, my tutaj mamy tory, no i teraz by wypadało przeprowadzić to, no właśnie, jakoś. Yy, przeprowadzimy to wiaduktem. Raz, dwa, trzy wystarczy? Na spokojnie. No i dobra, ale na pewno nie ten wiadukt, yy, jak ten, nie, no ten to nie. Hmm, sto osiemdziesiąt na godzinę tutaj, takie ograniczonko. Tutaj mamy trzysetkę. Czy ja mogę to jakoś wymanewrować? O, dobra, może być. Okej. Dobra, postawimy jeden. Yy, tak, nie. Postawimy drugi tor. Niech i tak będzie. No i teraz zresetuję sobie wysokość i doprowadźmy to mniej więcej gdzieś tutaj. O, może i tak być. Bardzo gładki najazd. Łagodny taki. I to tutaj. Yy, no tak, tylko że to ciągnie mi się tym wiaduktem cholernym. Yy, dobra, to może...
Bo tutaj też mamy y, tego typu problem. Jakby chcieć to zrobić w ten sposób, no to dobrze, to może się ciągnąć tym wiaduktem, już, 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 już dobra, no koszty nie, niesamowite, ale przynajmniej to będę miał z głowy. Dobra. No jest spory ten wiadukt, no taki trochę nienaturalny, ale... Yy, bo tak na dobrą sprawę to wiadukt mógł przebiegać tędy, a tutaj nasyp, tak? I, i, i to samo tutaj, no tylko w tej, w tej części. W sumie można by tak zrobić, jeżeli byśmy odcinek zburzyli, załóżmy mniej więcej gdzieś dotąd powiedzmy, czy nawet przypuszczalnie w ten sposób. I teraz dalibyśmy tory, to można tutaj nasyp utworzyć, nie? O. Wydaje mi się, że tak będzie lepiej i bardziej naturalnie wyglądało, jeżeli to nie będzie wiadukt, a, a właśnie taki nasyp, nie? Ta sama historia po drugiej stronie. O, to sobie wykasujemy. No ja wiem, podwójne koszty, ale wizualnie będzie ładniej. I teraz jedynie co, to podmieńmy to w ten sposób. No i dobra. To byśmy mieli. Teraz dalej. Jeżeli chcemy do Opola wprowadzić również tę, tę nitkę, to ja proponuję tutaj gdzieś jakoś, chociaż zacznijmy może od drugiego toru. E, tędy wyprowadźmy. O, coś w tym stylu. I teraz drugi tor. I tutaj będzie e, troszeczkę tak tricky będzie, ale usuńmy może tę drogę, co by ona nam tutaj, e, broń Boże, nie zawadzała. I teraz musimy stąd wyprowadzić, o, najlepiej jak się da, nie? sto dwadzieścia, sto... No dobrze, no niech, niech będzie. I teraz drugi dociągnijmy tutaj do niego.
Upewnię się, czy one są przytulone do siebie, bo czasami lubią się nie przytulić. Ok. I teraz zrobimy to w ten sposób. No, są te ograniczenia, tak? Są te ograniczenia, ale myślę, że aż, aż takiej tragedii to tutaj nie, nie będzie. Hmm, przynajmniej będzie można puścić pociąg na trasie y, Warszawa-Opole, załóżmy. Tak, żeby, żeby można było tutaj coś zadziałać. Jedyna rzecz, o której wspomniałem wcześniej, no to usunięcie tutaj semaforów, czyli tego jednego i tego drugiego. No i dostawmy w takim razie semaforki. No jeden niech stoi tutaj przed rozjazdem, natomiast tu będziemy musieli postawić w tym oto miejscu i w tym oto miejscu semafory. Oczywiście tutaj gdzieś po trasie także. Bo jeżeli będziemy chcieli więcej pociągów puścić, no to one muszą płynnie się poruszać, nie, mo- nie można e, dopuścić do tego, że, że jeden stoi powiedzmy gdzieś na peronie, czekając aż drugi dojedzie do kolejnego peronu. No to, to, to bez sensu trochę. No, tutaj to, zrobimy to w taki oto sposób i właśnie. No bo teraz to mamy tutaj taką sytuację, że jest dosyć ciasno, tak? Ale jeżeli byśmy wykorzystali te semafory, które tutaj postawiliśmy, to możemy spokojnie zrobić tutaj rozjazd, z tym, że tu nie będzie przed tym rozjazdem semafora. Będą korzystać pociągi z tych. Więc to też jest jakiś sposób na to, tak, żeby, żeby się ogarnąć. No i dobra. Coś takiego byśmy mieli. Yy, dalej, jeżeli chodzi o Opole, jak tutaj sytuacja wygląda? Sytuacja wygląda w taki oto sposób, że coś tu... Aha, kursuje mi tutaj coś. Dobra, jeden autobus? A nie, dwa. To ile ludzi w Opolu mieszka? czterysta czterdzieści pięć osób. A na dworcu trzydzieści siedem osób czeka. Yy, a nie, trzy jeżdżą, dobra. Dobrze, no to niech i tak będzie. Wiecie co? Aha. Co się tu stanęło? Yy, niektóre bardzo zły stan mają. <clears throat> Dobra, weźmy tego ciaponga. To będzie nasz pojazd referencyjny. I teraz zaznaczmy wszystkie pojazdy.
I utrzymanie bardzo wysokie. O, Bombardier Dash Q czterysta, proszę bardzo. Yy, I co? I słuchaj. No dobrze. Yy, to teraz tak, bo ja się cholera pogubiłem. Yy, brzeg dolny, tak? Ale tu w brzegu dolnym to my mamy, proszę Państwa, stację towarową. Mhm, tu jeszcze Wrocław nie jest podłączony. To takie chocki klocki są. Czyli czy my tej linii nie mieliśmy prowadzić, słuchajcie, do właśnie do Leszna? Tej z Opola? Czy ja nie dubluję linii? Bo w tym momencie to powiem szczerze, trochę bez sensu by było prowadzić tę nitkę, skoro mamy już taką fajną. Dobra, yy, mamy tutaj, słuchajcie, już bardzo dobrze, jeżeli chodzi o pojazdy. Menadżer pojazdów. Czy coś jeszcze tu... Aha, jeszcze musimy... Albo ja źle coś kliknąłem, bo coś mi tu nie pasi. <laughs> No weźmy jakiegoś tego. O, jak tu będzie bardzo dobrze, to wtedy zmienię. Trochę bez sensu jest ta linia teraz. Bo można byłoby spokojnie poprowadzić z Opola tutaj przez Leszno, właśnie Świebodzin do Świecka, czyli zaliczylibyśmy zarówno Częstochowę, jak i Opole. No to ta nitka już jest zupełnie niepotrzebna, chyba że na razie ją zostawię i wykorzystamy ją ewentualnie do jakiegoś transportu towarowego, bo tako, takowy może się tutaj gdzieś przydarzyć, napatoczyć i tak dalej, i tak dalej. Yy, to dobrze, no to wiecie co, dzisiaj zrobimy taki krótki odcinek w miarę, yy, żeby tylko uruchomić linię, bo... A, tylko jak to uruchomić? Jak my tutaj nie mamy tej lokomotywowni. A się kuźwa porobiło. Yy, dobrze. Zrobimy taki krótszy odcinek ze względu na brak czasu, ale będziemy musieli popracować troszeczkę nad tym. Tutaj zrobimy Warszawa Zachodnia, Częstochowa, Opole, na razie oczywiście, i Częstochowa. Takie coś. Zobaczmy, jak to się tutaj rozkłada. No, no yy, tak się rozkłada. A, w dupę. Nie. Przepraszam bardzo. Tu linia jest. Tu linia jest. Warszawa-Częstochowa. To wystarczy ją wyedytować. Tu nic nie jeździ po prostu na tej linii, ale linia sama w sobie powstała. E, to tak i tak. O.
Ty poważnie mi to robisz, kuźwa? Czemu ty mi to... Ach, ty synu. Przepraszam was, no widzicie, no to jak się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy, no to tak miało być. Przystanek miałbyś mi dodać, a nie, no, a nie nową linię tworzyć. Dobrze. Coś tu jest nie, niedobrego. I co jest niedobrego? Znowu źle kliknąłem. Czyli tak, Częstochowa, skup się, kuźwa. Bo przestaniesz nagrywać za karę. <laughs> I Częstochowa, o, i teraz jest okej. Ale ja bym chciał tylko perony zmienić. Czyli jeżeli chodzi o yy, tutaj peronik, to na jedyneczkę. I teraz może to zostać. Tylko tu zmieńmy, że to jest Warszawa-Opole. No i dobra. No to teraz by trzeba było pomyśleć, jakby tu wprowadzić. Chociaż wiecie co? Nie, no nie, no nie ma jak. Nie ma jak. Musimy dostawić sobie tymczasową lokomotywownię. A to oznacza, że będę potrzebował toru w tę stronę. Tutaj rozjazd krzyżowy, co by nie było. To zniknie. Ja tylko wprowadzę pociąg i to znika. Nie to. To. Dobra. Yy, aś ten się grzebie skubany. Dobra, zapiszmy sobie rozgrywkę, co by nie było, bo wiadomym jest, że tutaj przy tych modach to różnie może być, a odcinek miał być krótszy, szlak by to. No ale dobra. Ja to jeszcze się przejedziemy. No skoro standard, to standard. No dobra, trudno się mówi. Wybierzmy jakiś pojazd. Elektryka jakiegoś. Co byśmy mieli tutaj? E U zero siedem. A mamy, ja, ja, jakie mamy tutaj wagony Intercity, powiedzmy? Przewozy regionalne. No nie można, czekajcie, a czy przewozy regionalne? Hmm. Wiecie co? To sto czterdzieści są, ale my elektryka chyba nie będziemy mieli sto czterdzieści żadnego, który by cisnął. Chociaż nie, świnka, nie? O! Ale w tych barwach. Powiedzmy. Chociaż nie, no bo to jak przewozy regionalne, to nie w tych barwach to. Yy, a tego mogę? Takiego granatowego? Czy on był bardziej... No nie, no dobra, niech będzie. I weźmy sobie to sto trzydzieści, tutaj te regionalne sto czterdzieści. Przewozy regionalne. Dobra, niech będzie. Ile tam? dwadzieścia dwie osoby. To zróbmy to w ten sposób. Kup i na trasę Warszawa-Opole. Jest.
Bez normalnie zwie, zwiechy żadnej to... O, coś się psuje ta gra. Jak się nie wiesza, to... No tak to wygląda, ja nie wiem, ja nie spotkałem lokomotywy świnki E P zero osiem w takich barwach, nie wiem, czy państwo spotkaliście, hmm, czy też nie. Natomiast no co, ja zapraszam państwa na przejażdżkę, jednocześnie żegnam się z państwem. Przejażdżka będzie od Warszawy do, do Opola przez Częstochowę. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału, zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.